Dzień dobry. Jest ósma piętnaście w skali Fahrenheita. Wpadliśmy do knajpki na rybkę. Wiola zjadła sieniawę, a ja turbacza. W toalecie wisiała kartka z napisem: Zostaw to miejsce w takim stanie, w jakim chciałbyś je zastać. Położyłem więc glazurę, jak klej wyschnie, wrócę wyłożyć terakotę. Ale nie to jest najważniejsze.
Zasubskrybuj kanał.
Przy trasie, którą dzisiaj pojedziemy, kiedyś była wioska. Mieszkały w niej trzy rodziny, każda innego wyznania. A co za tym idzie, we wsi stały trzy świątynie: prawosławna, protestancka i katolicka. U popa, pastora i księdza pracowały na plebaniach trzy gospodynie. U proboszcza Stefana pracowała gosposia Teresa. Była mrukliwa, nie odzywała się prawie wcale, to skinęła głową, a to machnęła ręką, albo burknęła coś tam pod nosem. Ale oprócz tej przywary posiadała same zalety. Czystość, ład i porządek były na jej plebanii najwyższej próby, a już gotować to potrafiła o niebo lepiej od dwóch pozostałych gospodyń. Z jednym wyjątkiem, który stanowiły jaja na miękko. Gdy pop i pastor zajadali się swoimi jajami na miękko, ksiądz Stefan zawsze zmuszony był jeść je na twardo. Któregoś poranka, gdy dobrodziej kolejny raz zażyczył sobie jaj na miękko, a gospodyni znowu podała mu je na twardo, nie wytrzymał. Puścił mu nerw i zdzielił Tereskę bez łeb kropidłem. Ta narobiła wrzasku na całą wieś i wtedy dopiero wyszła szydło z worka. Otóż w tamtych czasach nie było minutników i jaja na miękko gotowało się, odmawiając dziesięć zdrowasiek. A nasza gospodyni po prostu strasznie się jąkała. Ot i cała zagadka. No co wy? Jasne, że zmyśliłem to wszystko, żeby podróż szybciej zleciała.
Cześć, zostaw lajka.
Czasem możecie przeczytać bądź usłyszeć, że droga transfogaraska, zwana też transfogarską, zaczyna się za zaporą Vidraru. Ale to nieprawda. Droga ta oznaczona na mapach jako droga krajowa siedem C zaczyna się od ronda w nie najmniejszej, bo liczącej sobie prawie pięć tysięcy mieszkańców wsi Baskow.
Choć faktem jest, iż naprawdę ciekawie zaczyna się robić po około trzydziestu kilometrach, gdy miniemy miasto Curtea de Argeș. To położone nad rzeką Argeș u podnóża Gór Fogarskich miasto już w czasach starożytnych stanowiło niewielką osadę dacką. Korzystnie położona na skrzyżowaniu szlaków handlowych z Konstancy do Banatu i Serbii, już w tysiąc dwieście czterdziestym siódmym roku otrzymała prawa miejskie. Wiek później miasto stało się główną siedzibą metropolii wołoskiej. Ale w piętnastym wieku Michał pierwszy Basarab przeniósł stolicę do Târgoviște. W szesnastym wieku Curtea de Argeș najechali i zniszczyli Turcy i od tamtych wydarzeń pozostaje małym prowincjonalnym ośrodkiem. dwadzieścia pięć kilometrów za Curtea de Argeș po lewej stronie drogi znajdują się kemping Dracula i La Cetate, pensjonat z restauracją, ale przede wszystkim parking, żeby się zatrzymać. A po co? Aby odbyć okupioną potem i łzami wspinaczkę po tysiącu czterystu osiemdziesięciu stromych stopniach schodów prowadzących do Cetata Poenari, czyli ruin majestatycznej twierdzy Poenari, o której wspominałem już w trzecim odcinku przy okazji zamku Bran. Bran jest Disneylandem, a Vlad Tepes naprawdę mieszkał tutaj. Prawda, Władek?
Dokładnie, brachu. Poenari rządzi. Pozdrawiam i zapraszam.
To, co dziś jest ruiną, zostało wzniesione prawdopodobnie na początku trzynastego wieku przez pierwszych władców Wołoszczyzny. Zamek na wysokiej górze pozwalał kontrolować ważny górski przesmyk łączący Transylwanię z Wołoszczyzną. W szesnastym wieku został opuszczony i od tego czasu popadał w ruinę. W dziewiętnastym wieku osunęło się zbocze i część zamku uległa zniszczeniu. Obecnie częściowo odrestaurowana warownia jest dużą atrakcją turystyczną. Rekompensatą za wasz pot i łzy wylane na schodach będzie magiczny widok na góry Fogarskie oraz malowniczą dolinę rzeki Argeș.
Przebyliśmy kolejne sześć kilometrów. To, co tu się wydarzyło, rozpoczęło się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i trwało prawie sześć lat. Wtedy to właśnie powstała tu zapora Vidraru i pamiętajcie, zapora, nie tama. To nie są synonimy. Tamy to konstrukcja o zupełnie innym zastosowaniu. Zapora, która stanęła tu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, spowodowała narodziny długiego na około dziesięć, a szerokiego miejscami na ponad dwa kilometry jeziora o tej samej nazwie Vidraru. Mieści ono czterysta sześćdziesiąt pięć milionów metrów sześciennych wody, będąc głębokim na sto pięćdziesiąt pięć metrów. Vidraru powstała głównie dla produkcji energii elektrycznej, ma zainstalowaną moc dwieście dwadzieścia megawatów. Jest najwyższą zaporą w Rumunii, wznosi się na wysokość stu sześćdziesięciu sześciu metrów i rozciąga łukiem długim na trzysta pięć metrów. Stoi nad nią posąg Prometeusza trzymającego w rękach piorun. No i w tym miejscu powinienem pewnie wrzucić jakiś modny ostatnio humanitarny apel typu: pamiętajcie, aby nie dokarmiać dzikich zwierząt w naturze, bo psują im się zęby albo krzywi psychika czy tam kręgosłup. Ale mam to gdzieś, bo na Z P T robimy karmniki dla ptaków, w lesie stawiamy paśniki dla saren i tym podobnych mało ogarniętych. Tak więc, jeśli rumuńskiemu miśku smakują kanapki, to na zdrowie. Jeśli chcecie zyskać na czasie i komforcie, postarajcie się przejechać Transfogaraską z południa na północ. Większość jadących z południa dociera tylko do zapory Vidraru, dzięki czemu przez kolejne czterdzieści kilometrów będziecie jechać prawie pustą szosą. Z kolei większość turystów jadących z północy ma zamiar dotrzeć tylko na najwyższy punkt Transfogarskiej i na podjeździe do jeziora Bulea tworzy się wielokilometrowy korek. Jadąc z południa do tego punktu, dotrzecie praktycznie na biegu, a zjazd stamtąd to już tylko formalność.
Wspomniany w poprzednim odcinku komunistyczny dyktator Albanii Enver Hoxha w swoim paranoicznym strachu przed ruskimi kazał zbudować mnóstwo schronów. I pamiętajcie, schronów, nie bunkrów. Bunkier ma inne zastosowanie. Mówi się o milionie tych budowli, choć bliższa prawdy wydaje się liczba siedmiuset tysięcy. A to wszystko w kraju wielkości naszego województwa wielkopolskiego. Schrony były ciasne, niepołączone ze sobą. Nie wiadomo nawet, czy byłoby je czym uzbroić i kim obsadzić. Projekcją psychotycznych lęków przed ruskimi dyktatora Rumunii Nicolae Ceaușescu stała się trasa transfogarska. Miała umożliwić szybki przerzut wojsk. Powstawała cztery lata między rokiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym a siedemdziesiątym czwartym. Pochłonęła miliony kilogramów dynamitu i kilkaset istnień ludzkich. Gdybym miał jej bronić, to jest piękna. A dzięki odcinkowi programu Top Gear przyciąga tłumy, co ja mówię, rzesze turystów, bo widziałem też sporo Niemców. Albańskie schrony i rumuńska szosa to są megalomańskie gigantomanie, a nie C P K czy elektrownie jądrowe. Około sto pięćdziesiąt kilometrów asfaltu łączy Wołoszczyznę z Siedmiogrodem. Na trasie znajduje się dwadzieścia siedem wiaduktów, osiemset trzydzieści mostów oraz kilka tuneli. Najwyżej położony fragment drogi, dwa tysiące czterdzieści dwa metry nad poziomem morza, jest zarazem najdłuższym tunelem w Rumunii, mającym osiemset osiemdziesiąt cztery metry. Przebiega on między dwoma najwyższymi szczytami, Moldovenu i Negoju. Wyżej od Transfogarskiej w Rumunii przebiega tylko droga krajowa sześćdziesiąt siedem C, czyli Transalpina. Ma zbliżoną długość, ale na przełęczy Urdele osiąga wysokość dwa tysiące sto czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza.
Przejazd przez Transfogarską jakimkolwiek sprawnym autem to kaczka z mleczkiem. W pierwszym odcinku rumuńskiej przygody podałem, że nasz Saab po przejechaniu czterdziestu kilometrów zgłosił usterkę. Okazało się, że przewód paliwowy jednego z wtrysków złapał dekompresję. Przez kolejne dni auto zachowywało się różnie, raz pracowało zupełnie normalnie, innym razem słabło. Ale tak czy owak nie było czasu i możliwości, żeby zatrzymać się u jakiegoś mechanika. Jak na nieszczęście właśnie dziś Saab okazał się mocno osłabiony i z biedą piął się pod górę, aż stanął na środku szosy jakieś trzy kilometry przed szczytem. Na szczęście po chwili postoju zebrał się w sobie na tyle, żeby na pierwszym biegu i ponad trzech tysiącach obrotów wturlać się na szczyt.
Z Transfogarskiej zjechaliśmy do Arpaszu de Jos, gdzie znaleźliśmy położoną daleko od głównej drogi małą knajpkę obleganą głównie przez miejscowych. Nosiła mało rumuńską nazwę Suzy and Roxy, ale serwowała za to same dania regionalne. Zatankowaliśmy na Lukoilu, a jakże, po czym udaliśmy się do Cârtișoary, do pensjonatu na nocleg. A że czasu do zmierzchu było jeszcze sporo, to zrobiliśmy sobie mały spacer po wiosce. Kładziemy się już pod pierzynkę, jutro wstaniemy z kurami, nie żartuję, tu pieją koguty, uwielbiam to. Do zobaczenia w następnym odcinku.